Witajcie widzowie w ten słoneczny piątek, przynajmniej u mnie taki jest, w kolejnym odcinku Wojskowych Newsów. W ostatnich dniach padła informacja, że możemy kupić prawie 800 pocisków PAK-2 GMT, które staną się nowym wektorem dla polskich patriotów. Cena? Prawie 6 miliardów dolarów. Na ten temat jednak wypowiadam się więcej w dedykowanym materiale, który wczoraj pojawił się na kanale. Serdecznie do niego zapraszam. A o czym dzisiaj pogadamy? Będzie o programie SAFE, który przyniesie nam z Unii Europejskiej nawet 130 miliardów euro na rozwój naszego wojskowego przemysłu. Brzmi pięknie, no ale aż tak różowo nie jest, ale o tym więcej za chwilę. Pogadamy też o zgodzie na zupełnie nowe uzbrojenie dla polskiego wojska. Stany Zjednoczone zgodziły się, abyśmy kupili GBU-39. Pogadamy również o koreańskim KF-21. Pierwszy seryjny egzemplarz jest już na ukończeniu, co ponownie pokazuje siłę i terminowość tego programu. Wielu z Was chciałoby, aby znalazł się on na wyposażeniu naszego kraju. Zapraszam jeszcze do subskrybowania kanału i zacznijmy wojskowe newsy. Start budowy Centrum Elektroniki Militarnej. Owoc programu Wisła. 21 maja 2025 roku w Ośrodku Badawczo-Rozwojowym Centrum Techniki Morskiej w Gdyni odbyła się uroczystość wmurowania kapsuły czasu pod budowę nowego obiektu. Jest to symboliczny początek rozpoczęcia tej inwestycji. CM jest związany z offsetem za drugą fazę Wisły, czyli pozyskania amerykańskiego systemu obrony powietrznej Patriot. W nowym miejscu będą produkowane płytki drukowane typu CCA do modułu magazynowania energii radaru LTAMDS, który wchodzi w skład najnowszych baterii Patriot. Charakteryzuje się on obserwacją terenu w zakresie 360 stopni, a nie tak jak wcześniejsze rozwiązania, tylko w obszarze sektorowym 120 stopni. Firma Raytheon ma zapewnić dla nowej inwestycji sprzęt specjalistyczny do produkcji elektroniki, urządzenia testowe czy niezbędną dokumentację techniczną. Po skończeniu tej budowy nasz przemysł będzie mógł, oprócz samej produkcji płytek, wytwarzać, testować oraz naprawiać obwody drukowane dla LTAMDS, a także produkować inny typ płytek PCB, także dla innych systemów obrony powietrznej, wchodzącej w skład programu NAREW czy Pilica Plus. Brzmi to, widzowie, dość skomplikowanie, ale mamy do czynienia z naprawdę ważną budową i wysoką technologią, co na pewno powinno nas cieszyć. Niemcy i Wielka Brytania opracują pocisk o zasięgu aż 2000 km. Oba kraje już od dłuższego czasu zacieśniają relacje wojskowe, a szczególnie przemysłowe. Widać to szczególnie po stronie Londynu. Kraj ten we współpracy z niemieckim Rheinmetall modernizuje swoje czołgi podstawowe Challenger 2 do poziomu Challenger 3. Zakupił także setki kołowych transporterów opancerzonych Boxer, a w ostatnich miesiącach zdecydował się na kołowe haubice oparte na tym samym podwoziu, a więc RCH 155 AGM. Jest tego zatem, widzowie, dużo, a będzie jeszcze więcej. W ostatnich dniach bowiem ogłoszono, że oba kraje mają opracować uzbrojenie ofensywne dalekiego zasięgu, które będzie mogło eliminować cele na dystansie nawet 2000 km.
co w przypadku Europy będzie zupełnie nową zdolnością. Nie podano na razie więcej szczegółów, choćby takich, do kiedy ma ono zostać ukończone. Nie wiadomo także, o jakim typie pocisku mowa, czy chodzi o uzbrojenie balistyczne, manewrujące, czy może hipersoniczne, a także z jakiej platformy będą korzystać. Pytań zatem trochę jest. Poza tym Londyn i Berlin wspólnie zapowiedziały, że mogą pozyskać lekkie torpedy Stingray Mod 2, które znalazłyby się na wyposażeniu użytkowanych przez oba państwa morskich samolotach patrolowych P-8A Poseidon. Republika Federalna Niemiec może także kupić brytyjskie mosty pontonowe. Sami więc widzicie, widzowie, że współpraca jest naprawdę wielopoziomowa i ciągle się rozwija. W kwestii jeszcze tego pocisku, to myślę, warto przypomnieć o programie ELSA, który ma za zadanie opracować nowe uzbrojenie o zasięgu ponad 1000 km, odpalonego z platformy lądowej. W inicjatywie biorą udział Francja, Włochy, Szwecja, Polska, a także Niemcy i Wielka Brytania. Pytanie zatem, czy program niemiecko-brytyjski jest formą uzupełnienia Elsy o nowy typ pocisku, jednak o większych możliwościach, np. odpalanej z platformy powietrznej, czy może konkurencyjnym rozwiązaniem. Elsa bowiem będzie najprawdopodobniej korzystać z doświadczeń francuskich i opracowanego już pocisku NCM, który używany jest m.in. z okrętów podwodnych typu Scorpène czy Barracuda. Jak jest faktycznie, to dowiemy się o tym zapewne niebawem, ale na pewno warto podkreślić fakt, że nasz kontynent stara się uniezależnić od Amerykanów w kwestii posiadania pocisków atakujących cele powyżej 1000 km. A teraz dział szybkich newsów. W Finlandii zwodowano pierwszą z czterech planowanych korwet nowej generacji typu Pohjanmaa. Wszystkie mają uzyskać gotowość operacyjną do 2029 roku. Długość jednostki wynosi około 117 metrów i wypiera blisko 4,5 tysiąca ton. Będzie dostosowana do pełnienia służby przez cały rok, co w przypadku Finlandii i trudnych warunków zimowych jest szczególnie ważne. Na pokładzie znajdziemy całkiem silne uzbrojenie, w tym m.in. armatę kalibru 57 mm, pionowe wyrzutnie rakiet typu MK-41 wyposażone w przeciwlotnicze pociski RTX SSM Block 2 oraz przeciwokrętowe IAE Gabriel 5. Załogę będą stanowić 73 osoby. Skoro jesteśmy przy wodowaniach, to niespecjalnie udaną operację tego typu zanotowała Korea Północna. Podczas niej druga jednostka nowej klasy niszczycieli Hoyang uległa bardzo groźnemu wypadkowi. Okręt zaklinował się na pochylni i przewrócił na bok. Trudno jednoznacznie określić zakres szkód, gdyż bardzo szybko zakryto jednostkę plandeką, niemniej są one najprawdopodobniej dość rozległe. Przywódca Korei Północnej Kim Jong-un, który swoją drogą był na uroczystości wodowania, nazwał to aktem sabotażu i niedbalstwa. Nakazał naprawę okrętu przed spotkaniem Komitetu Centralnego Partii Komunistycznej, które ma się odbyć w czerwcu. Wydaje się jednak, patrząc też na ograniczone możliwości przemysłu Korei Północnej, że nie będzie to możliwe. Hoyang to zupełnie nowa jakość w lokalnej marynarce. Wypiera około 5000 ton, a długość jednostki to około 130 metrów. Z kolei Amerykanie przeprowadzili kolejny test swojego międzykontynentalnego pocisku balistycznego Minuteman 3. Pokonał on odległość prawie 7000 km po czym trafił w wyznaczony obszar. Był on oczywiście nieuzbrojony i wyposażony wyłącznie w głowicę ćwiczebną. Amerykanie standardowo zapewniają, że test był typowym sprawdzeniem możliwości swoich wojsk rakietowych, a nie odpowiedzią na obecną sytuację międzynarodową. Minuteman 3 przenosi do trzech niezależnych głowic i może atakować cele na dystansie około 13 tysięcy km. Amerykanie mają gotowych do użycia prawdopodobnie około 450 pocisków. Za kilka lat powinien ruszyć proces ich wycofywania i zastępowania przez nową generację LGM-35 Sentinel. Ale program jest mocno opóźniony i trudno jednoznacznie stwierdzić, kiedy on się faktycznie zakończy. I na koniec tego działu Litwa. Tamtejsi żołnierze przeprowadzili po raz pierwszy strzelanie pociskami przeciwpancernymi Spike LR-2 za pomocą swoich kołowych transporterów opancerzonych Boxer. Lokalnie są one nazywane wilkami. Sprawdzian okazał się sukcesem. Litewskie boksery są wyposażone w wieżę Samson Mark II, która oprócz podwójnej wyrzutni spajków ma na wyposażeniu także armatę MK-44 Bushmaster II kalibru 30 mm oraz karabin maszynowy 7,62 mm. Spike LR-2 może razić cele na dystansie około 5 km. Pierwszy seryjny KF-21 bliski ukończenia. Nasze FA-50PL z opóźnieniem, ale KF-21 już nie. Poinformowano właśnie, że pierwszy egzemplarz z produkcji małoseryjnej wchodzi w ostatni etap montażu końcowego, kiedy to zostaną połączone ze sobą najważniejsze elementy samolotu jak kadłub, awionika czy silniki. Na razie zamówiono 20 egzemplarzy na potrzeby sił powietrznych Korei Południowej. Omawiany właśnie egzemplarz ma zostać przekazany w drugiej połowie przyszłego roku, a całe zamówienie, które kosztowało ponad 5,5 miliarda złotych, zostanie zakończone do końca 2028. Obecny wariant Block 1 ma na razie ograniczone możliwości, szczególnie w aspekcie atakowania celów naziemnych, ale jeśli chodzi o cele powietrzne, to jest już znacznie lepiej. Został zintegrowany m.in. z europejskimi pociskami Iris-T oraz Meteor. Natomiast Korea Południowa jest w trakcie opracowania własnego uzbrojenia tej klasy. Plany wobec KF-21 są naprawdę ambitne. Już za kilka lat ma się stać pełnoprawnym samolotem wielozadaniowym z możliwością atakowania celów naziemnych. Będzie on też napędzany rodzimymi silnikami. Na razie są to amerykańskie jednostki napędowe F-414, no ale wiadomo, że w tej materii nie ma co ryzykować uzależnienia się od zagranicznych firm i lepiej posiadać własne rozwiązania tej klasy. KF-21 może stać się samolotem piątej generacji. Przynajmniej takie są ambicje Seulu. Natomiast tu będzie potrzeba więcej zmian w konstrukcji samolotu, m.in. trzeba zaprojektować wewnętrzną kabinę uzbrojenia. KF-21 jest oferowany na eksport. Zainteresowanie nią wyrażają m.in. Zjednoczone Emiraty Arabskie. Za poprzedniej polskiej władzy nawet nasz kraj mówił, że byłby skłonny do współpracy, ale od wersji Block 2, czyli w momencie, kiedy będzie on już mógł atakować cele naziemne. Czy dalej są takie plany? O tym cisza. Patrząc jednak na bogactwo konstrukcji w naszych siłach powietrznych, to wątpliwe jest pozyskanie kolejnej platformy powietrznej, ale kto tam to wie. Nasza klasa polityczna nieraz potrafiła już zaskoczyć. W każdym razie pozostaje nam zazdrościć postępów w tak skomplikowanym programie, jak budowa własnego samolotu bojowego. Nie wiem, czy kiedykolwiek my dojdziemy do takiego poziomu technologicznego, choć potencjał ludzki na pewno mamy.
Bomby GBU dla Polski. Prawie. Mamy zgodę Departamentu Stanu na zakup przez nasz kraj kolejnego ważnego uzbrojenia, jakim są bomby lotnicze GBU-39B SDB. Potencjalny pakiet może zawierać do 1400 sztuk tego uzbrojenia, a także 4 egzemplarze ćwiczebne oraz wyposażenie treningowe, części zamienne, oprogramowanie itd. Całość została wyceniona na maksymalnie 180 milionów dolarów. Bomba szybująca GBU-39 waży około 130 kg, z czego sama głowica to około 90 kg wagi, gdzie ładunek wybuchowy to 16 kg. Namierzanie celu oparte jest na GPS oraz systemie nawigacji inercyjnej. Zasięg uzbrojenia, w zależności od warunków, takich jak na przykład prędkość nosiciela, wynosi około 100 km. Maksymalny błąd rażenia to około 10 metrów. W naszych realiach ich używaniem zajmą się polskie F-16 oraz F-35. Te drugie, co ważne, mogą to zrobić z użyciem wewnętrznej komory uzbrojenia. Możecie mieć tutaj, widzowie, pytanie, co z FA-50PL. Na razie nie są one z nimi zintegrowane, ale oczywiście w przyszłości nie można wykluczyć, że to się zmieni. Natomiast pamiętajcie, że dla nich zamierzamy pozyskać koreańskie bomby precyzyjne KGGB. Nowe uzbrojenie przy zastosowaniu belki BRU-61A można stosować w liczbie do 4 sztuk na jednym pylonie, co znacznie zwiększa ilość możliwego do zabrania wyposażenia, szczególnie przez polskie jastrzębie. Natomiast zintegrowanie tych dwóch elementów będzie możliwe po upgrade'zie naszych F-16 do standardu V. Na to jeszcze umowy nie podpisaliśmy, ale zgoda Departamentu Stanu już jest, więc kontrakt spodziewany jest w ciągu najbliższych kilku miesięcy. GBU-39 są używane także na Ukrainie, m.in. przez MiGi-29 oraz w formie hybrydy w postaci GLSDB. Jest to połączenie silnika rakietowego M26, który możemy spotkać w pociskach GMLRS oraz właśnie GBU-39. GLSDB można używać np. z wyrzutni HIMARS czy M270. Po odpaleniu M26 wynosi GBU-39 na odpowiednią wysokość, a następnie jest ona odłączana i leci w stronę celu. Taki miks powoduje, że zasięg zwiększany jest do około 150 km. Rosjanie jednak nauczyli się zagłuszać sygnał GPS, przez co to uzbrojenie stało się dużo mniej efektywne. Niemniej Amerykanie mieli sobie już z tym wyzwaniem poradzić. Skoro mamy już zgodę Departamentu Stanu, to mogą ruszyć właściwe negocjacje z producentem tego uzbrojenia, a więc firmą Boeing, gdzie zostanie ustalona ostateczna cena, jak i ilość pozyskanego uzbrojenia. Program SAFE, czyli nawet 130 miliardów pożyczek z Unii Europejskiej. W wyniku działań na wschodzie, ale także wieloletniego zaniedbania rozwoju przemysłu w Europie, UE próbuje szybko pobudzić inwestycje zarówno w gospodarkę, jak i dać narzędzie do dużych zakupów uzbrojenia przez europejskie kraje. Do tego ma służyć m.in. program SAFE, który zakłada, że w formie pożyczek zostanie zaoferowane krajom Unii Europejskiej 150 miliardów euro. Z tej kwoty, jak twierdzi nasz minister obrony narodowej, nawet 130 miliardów euro może trafić do naszego kraju. No i tu, widzowie, trzeba podkreślić, że to pożyczka, a nie żadna darowizna czy dotacja. Ostatecznie będziemy musieli to zwrócić, ale warunki są na tyle korzystne, że gdybyśmy sami ubiegali się o takie pieniądze, byśmy ich nie uzyskali w tej cenie. Oprocentowanie ma wynieść około 3,3%, a spłata ma zostać rozłożona na wiele lat. Ambasadorowie krajów przy Unii Europejskiej przyjęli już projekt rozporządzenia wprowadzającego program SAFE, a w przyszłym tygodniu powinno ono zostać poparte przez ministrów do spraw europejskich. Według naszych rządzących to tylko formalność. Udało nam się przeforsować zapis, że pozyskane produkty tylko w 65% mają pochodzić z Unii Europejskiej, krajów EFTA i Europejskiego Obszaru Gospodarczego, a także Ukrainy. Zatem UE otwiera się w ten sposób na możliwe kooperacje z ukraińskim przemysłem zbrojeniowym, co myślę powinno być dla nas impulsem, aby w taką współpracę wchodzić. Podobnie jak na przykład Turcy przy produkcji silników dla swoich myśliwców piątej generacji Kaan. Zapis 65% jest dla nas o tyle ważny, że będziemy mogli z programu SAFE opłacić np. zamówienie na nasze haubice Krab czy BWP Borsuk. K9 już nie, bo odsetek produkcji poza wymienionym obszarem jest zbyt duży, ale wozy towarzyszące dla koreańskich haubic, które niedawno zamówiliśmy, to już tak. Zatem widać, widzowie, że to spora szansa dla polskiego przemysłu. Władysław Kosiniak-Kamysz na przykład wymienia w tym kontekście wozy minowania narzutowego Baobab. Pieniądze te mają przyczynić się do rozwinięcia ich produkcji i stać się kolejnym hitem eksportowym naszej zbrojeniówki, tak jak w przypadku piorunów. Na razie polskie wojsko zamówiło 24 egzemplarze w 2023 roku. Ich dostawy powinny ruszyć w przyszłym roku i zakończyć się do 2028. Na kanale znajduje się dedykowany materiał o Baobabie, do którego serdecznie zapraszam. No i na koniec jeszcze jedna uwaga. Założenie programu SAFE jest takie, aby przy danych projektach zgłaszały się co najmniej dwa państwa, ale przez pierwszy rok ma być wyjątek i pojedyncze kraje będą mogły wnioskować o pieniądze. W tym kontekście najwięcej mówi się o programie Orka. Umowa spodziewana jest w tym roku. Gdyby faktycznie udałoby się to osiągnąć, to można oczekiwać, że dostawcą nowych jednostek będzie kraj europejski, czyli np. Szwecja, Niemcy z Norwegią czy Włochy, gdyż Koreańczycy z południa i ich okręt KSS-3 Batch 2 nie łapałyby się pod to finansowanie. Niemniej Hanwha Ocean, czyli jego producent, nie poddaje się i zapowiada dalszą walkę o polski rynek, a ich propozycja finansowania, przynajmniej według zapowiedzi, ma być nawet lepsza niż ta unijna. Brzmi interesująco, ale szczegółów nie znamy. W każdym razie na kanale znajdziecie całą playlistę o Orce, w której przedstawiam w poszczególnych filmach propozycje okrętów, które możemy kupić. Serdecznie do niej zapraszam. A tymczasem, widzowie, dobrnęliśmy do końca. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Miłego piątku i do następnego odcinka. Hej!